Dziękuję. Dziękuję każdemu z was z osobna za pomoc e, do wbicia takiego małego, ale jak dużego celu. E, mianowicie wbiliśmy tysiąc subskrypcji właśnie wczoraj na live'ie, co jest bardzo, ale to bardzo fajne i mega się cieszę, że udało się nam to wbić. Powiedziałbym w tak krótkim czasie, chociaż zajęło to bardzo, bardzo dużo i, i nawet wzruszyłem się, uroniłem gdzieś tam łzę, co jest ciekawe, e, bo dużo pracy wkładałem w te filmy i tak dalej i w końcu to tysiąc subskrypcji jest. Wczoraj w ankiecie, e, bardziej w sumie w poście takim, e, zapytałem was, czy będziecie mi dawać pytanka. E, każdy szef, co dał pytanko, bicek dla was normalnie. <clears throat> Pozdro dla was wszystkich, daliście pytanka, więc dzisiaj sobie odpowiadamy. Ogólnie na tysiąc subów przygotowałem powiedzmy trzy specjale, to jest pierwszy z nich, drugi to będzie piosenka, mogę wam już od razu powiedzieć, a trzeci to będzie seria z Arka. Do tego w piątek o siedemnastej lub dziewiętnastej, to wam jeszcze, to was jeszcze powiadomię, e, pojawi się normalnie super film, najgrubszy film na tym kanale, musicie na niego wbić, bo to wam zniszczy łeb. To też można by po, pod, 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 podprowadzić pod specjal, e, ale to już jest jakby inny film, ale jest mega dobry, więc teraz Q and A i pytanka od was. Dziękuję każdemu, kto dał pytanko. Zaczynając tak naprawdę od dołu, jaki masz telefon? Biała Mamba. Telefon, y, tutaj możecie sobie zobaczyć, tutaj o, tam nagrywam sobie telefonem i to jest mój główny telefon, ten do którego teraz mówię. To jest Redmi Note dziesięć Pro, a ten tutaj to jest Redmi Note osiem Pro. Ogólnie chcę zmienić te telefony, w sensie zostawić, ale zmienić je na iPhone'a. Zobaczymy jeszcze jakiego, ale tak, żeby wiecie, było tam pamięci i wszystkiego. Więc jeszcze pomyślę nad tym, jaki iPhone, na, <laughs> najpierw to trzeba mieć na niego pieniądze, ale ogarniemy temacik. Dzięki za pytanko. Co to Q and A Antoni Kokos napisał, no i tutaj dwie odpowiedzi od Conora i od Eloprogra. Pozdrawiam was. Czy chcesz mieć dzieci? Skunks napisał. No myślę, że tak, no jakby gdzieś tam w przyszłym, mm, w przyszłości chcę mieć dzieci, ja sobie dzielę życie, że tak powiedzmy, na cztery etapy. Pierwsze to jest dzieciństwo, drugie to jest taki okres grindu od osiemnastu do dwudziestu pięciu max, gdzie chcę zrobić tyle kasy, żeby potem móc żyć na poziomie i spełniać się w innych dziedzinach, e, żeby nie pracować takiego normalnego nine to five. E, trzecie to ok-, okres taki, e, dorastania, w sensie takiej dorosłości, no i wtedy pewnie gdzieś tam będę chciał mieć dziecko. No a w czwarty to już starość, to tam po pięćdziesiątce, sześćdziesiątce. Czy pozdrowisz mnie i co chcesz robić w przyszłości? Enormy kropka p l, pozdrawiam cię. Co chcę robić w przyszłości? No nie wiem, nie mam jakiegoś takiego planu na siebie. W sensie mam plan, ale nie mam stricte planu, gdzie chciałbym pracować, czy co chciałbym robić. Chciałbym się spełniać, a spełnianie... Moim dużym celem jest jakby zostanie pewnego sortu gwiazdą, mm, sztuk walki. W sensie lubię bardzo się napierdzielać, jak chodzi o sporty walki, że pach, pach. I chciałbym kiedyś wyjść na pewno do klatki i wychodzić tam częściej. Tylko że jeżeli będę miał pieniądze, e, o które się nie będę mógł martwić, to nie będę brał walk dla pieniędzy, tylko dla satysfakcji, dla jakiegoś tam wyzwania i tak dalej.
Houston, czy Ark będzie częściej na kanale? No teraz Ark będzie tak naprawdę z Minecraftem do końca wakacji. Tak jak mówię, w piątek będzie najgrubszy film na tym kanale, więc wbijcie. Ale będzie częściej Ark na kanale, potem jak wbije znowu szkoła, no to sobie trochę zmniejszymy częstotliwość i będzie to wyglądać, jak będzie wyglądać. Dwa, jakie jest twoje ulubione stworzenie? To pewnie stworzenie w Arku chodzi. Wiecie co? Deinonychusy chyba. Deinonychusy są tak fajne, w sensie tak się przyjemnie nimi lata, że normalnie... Ach, zajebiste są. Gdzie mieszkasz? W Holandii. E, Oli to totalny koks. Zadał pytanie. Jeden. Czy masz dziewczynę? Nie mam dziewczyny. E, przepraszam, czy masz rodzinę? No, rodzinę tam mam. Może nie aż tak e, pełną i nie mam pewnych osób, które powinny być obok mnie, e, ale to jest historia tam na, na jakieś inne rzeczy. No, nie mam dziewczyny, ale też chyba nie chcę na razie mieć. Ile masz lat? szesnaście. Oficjalnie osiemnaście, ale szesnaście. Eee, czy Oli jest szefem, czyli ty? No jest szefem i Oli to totalny koks też jest szefem. Eee, I czy mnie lubisz? Lubię cię. Oczywiście będę w sumie serduszkował te, te komentarze. Lubię cię, Oli to totalny koks. Dobra, kolejne pytanko. Jaki komputer masz? A tutaj gdzieś będziecie mieli specyfikację, bo ja jestem noga. Eee, kupiłem ten komputer za tysiąc trzysta euro. W... W sumie z tatą to kupiliśmy. Nie, ja tutaj mówię, kupiłem, no to, to. E, ale ten, ale kupiliśmy go w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, no i służy bardzo dobrze do teraz, polecam, ogólnie polecam, polecam, polecam. E, kolejne wydanie, ile masz godzin w Arku? Chyba około pięciuset teraz na kompie, na Steamie. Jaka jest twoja ulubiona mapa? Hmm, chciałbym na pewno bardzo zagrać na Aberration, ale czy zagram, czy będzie mi to dane? Na pewno w Arku Ascendant sobie zagramy, a tak to chyba The Island albo Valguero. E, twój ulubiony latacz? <laughs> Lubię pterka. Tapejara chyba. Chociaż ja tak latam Tapejarą. Tapejara jest bardzo przyjemna, ale pterka też lubię. <laughs> E, gdzie mieszkasz? No, mieszkam w Holandii, co jest ciekawe, nie w Polsce. E, kolejne pytanie tutaj, ile masz lat? E, Malik, czy grasz ze mną X-Liskiem na wipe'ie na serwerze Inks dwudziestego pierwszego lipca o dziewiętnastej? dwudziestego pierwszego lipca to będzie piątek. Może zagram, zobaczymy. <laughs> P V P czy P V E? P V E raczej na razie. E, jak w ogóle poznałeś Arka? E, zainstalowałem sobie kiedyś właśnie na tym telefonie tutaj, normalnie taką gierkę, co się gra na telefonie i to był Ark Survival Evolved Mobile. No i tam zacząłem sobie grać, w ogóle mega to były wspomnienia, bo ja bardzo zawsze lubiłem dinozaury, od zawsze lubię dinozaury, jakby od przedszkola. Pytasz, jaki jest twój, mój ulubiony dinozaur, ja ci mówię Carcharodontosaurus albo Janchungozaur, jakieś tam, wiecie, znałem nazwy zajebiste i trollowałem tym ludzi. E, ale poznałem tą gierkę i sobie ją odkrywałem na telefonie samemu, bez żadnych poradników, nic. Szedłem sobie i tam, wiesz, play game i napierdzielałem, wszystko sobie robiłem samemu i poznawałem tą grę na swoich własnych doświadczeniach, co było zajebiste. dwieście godzin w Arku na telefonie, może nawet dwieście pięćdziesiąt pod trzysta i sam się nauczyłem grać na tym. No i potem się przerzuciłem na kompa, tam nie widać na pewno w kadrze, ale to nie jest konieczne, więc y, tak poznałem Arka. Viper King, czy zrobić serwer z Arka, jak będą wspierający, czy albo jakbyś miał hajs? Jeżeli to będzie hajs z YouTube'a, to zrobię. Jeżeli nie hajs z YouTube'a, to nie, bo Nie mogę <laughs> wydawać tak pieniędzy, ale zrobimy na pewno. Szybki łyk popity dla was. O, ciekawe pytanie od Skunksa. No, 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 no. Kiedy wyjdzie piosenka Arkowa? Ta ze streama wrzuciłem snippet na kanał. Okej, Skunks. Piosenka Arkowa wychodzi na tysiąc subów i pojawi się, myślę, że chyba jeszcze w tym miesiącu. Dobrze mówię? Chyba tak. Zobaczymy jeszcze. Jak nie, no to na początku sierpnia, ale pojawi się i będzie zajebista. Ile masz godzin w Arku? To już odpowiadaliśmy, Saru. E, czy nagrasz kiedyś gry bardziej skillowe, na przykład Cuphead albo Hollow Thing? Nie, nie, nie umiem grać skillowe gry. <laughs> Jak tam w życiu? Mm, myślę, że idzie powoli e, ku, ku końcowi, chciałem powiedzieć. Ku dobremu. E, jakie plany na przyszłość, na przykład jakieś serie albo inne kanały? Ja ogólnie mam trzy kanały. OliKill, ten, na którym teraz oglądacie ten, spe ten specjal. Yy, Oli Reakcje, e, który jest drugim kanałem, na razie robię sobie tam reakcje. No i trzeci to są Oli Shortsy, tam też się pewnie pojawią jakieś shortsy z tego e, Q and A. No i na razie te trzy kanały chcę zostawić, potem jeszcze dojdzie kanał e, może muzyczny, jak sobie już będę robił muzykę, ale to będzie trochę oddzielne, to nie będzie połączone, a te trzy są w miarę ze sobą połączone, więc jak ktoś subskrybuje ten kanał i widzi ten film, niech zasubskrybuje ten i ten. Tutaj lecimy po tysiąc, e, do końca roku może nawet, a tutaj po prostu sobie będziemy tak o robić, luźne rzeczy. E, ile lat ma Azot? Jak się, jak się na to opowiadało? Nie wiem, nie wiem. Skąd nazwa OliKill? Myślę, że większość widzów interesuje to kill po Oli. Nie wiem, na Instagramie się kiedyś nazwałem OliKill w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i w dwa tysiące dwudziestym drugim piątego czerwca startowaliśmy ponownie z kanałem, tak oficjalnie, i po prostu <laughs> wtedy nazwałem ten kanał i tak zostało, nie? I teraz w sumie to widać, nie? Bo jakby jak wpiszecie sobie Oli, to często ja tam wyskakuję, a OliKill, no to jestem już jakby profesjonalnie tamten. I tutaj coś po jakimś arabsku, chińskim, to nie, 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 nie rozumiem takich języków. Emilka Paki, pamiętasz mnie? Chyba nie. I czy masz zwierzęta? Nie, ale miałem łobuza kota, Riple kota. Znaczy żyje, ale nie ma go, uciekł. Czy będzie seria z Ark Scorched Earth? Będzie, ale na Ark Ascendant. Wolisz P V E czy P V P? To odpowiadaliśmy. I ulubione zwierzę w realu? Chyba psy. Psy są jakby ziomalami. I pająki, o! Patrzcie na to. O, nie wiem, czy zobaczycie, może nawet w kadrze zobaczycie, czekajcie. Mm. Patrzcie, widzicie? Tutaj się rusza pająk. Do dupy. Tu jest pająk. O, patrzcie, widzicie? Rusza się. Mam skakuna mojego w tym. Zajebista rzecz. Czy będę robił filmy o P V P? Żeby robić pi-, filmy o P V P, muszę mieć jakieś doświadczenie i muszę być kompetentną do tego osobą, ale jak już się przerzucę na P V P, bo mam gdzieś zamiar teraz za wakacje spróbować sobie tego P V P, no to pewnie będę robił jakieś poradniki czy, czy coś takiego. Planujesz więcej, e, więcej gier typu survival na kanale? Raczej tak, ale nie w najbliższej przyszłości. Na razie Minecraft i, i Ark wystarczą, a potem sam Ark i zobaczymy, co jeszcze. Potem wyjdzie Ark Ascendant, to się będę głównie Arkiem Ascendant zajmował. Powstanie drugi kanał na gry typu Need for Speed czy jakieś przeglądarkowe. No ten kanał Oli Reakcja będzie właśnie od tego, bo nie chcę jakby się przywiązywać do reagowania aż tak na piosenki i chcę jakby robić inny content, bo te piosenki to jest albo content typu sześćdziesiąt y, views y, pod filmem, jak robię jakąś nudną reakcję, albo jak coś fajnego wychodzi, to dwa koła zrobi, nie? Czy coś takiego.
Gdzie ty tak dokładnie mieszkasz, e, miasto w tej Holandii śmiesznej? No to jest Leiden. To jest na mapie gdzieś tutaj. <clears throat> Tutaj. Montażysta będzie umierał, a montażystą teraz jestem ja swojego kanału. Pozdrawiam Moncika, który pomagał mi na początku kanału. Czy jadłeś truskawki, czy byłeś na robocie u nich w Holandii? Jadłem truskawki, ale nie byłem na robocie na truskawkach w Holandii. Jak zacząłeś grać w Arka, to już odpowiadaliśmy. Gdybyś mógł, jakie nowe stworzenia i mapy dodałbyś do gry? Mapy chyba nie mam pomysłu. Może chciałbym zrobić kiedyś mapy, ale do tego pewnie trzeba mieć dobre skille. Ale nie mam jakiejś takiej mapy. A stworzenia chciałbym dodać, jakby to powiedzieć, mm, var-, variety, że różnorodność mięsożernych i roślinożernych dinozaurów. Czyli że na przykład oprócz Triceratopsa jest na przykład, s-, jak kurwa, jak to się nazywały? S-, sty, s-, e, i różne takie dinozaury, na przykład y, macie Diplodoka, Bronto, Apatozaur, Brachiozaur, Argentynozaur, wiecie, zajebistą tutaj variety dinozaurów w Ark. Co popchnęło cię do nagrywania na Y T? Nie wiem. <laughs> Chyba miałem po prostu dużo czasu i zawsze mnie jakoś gdzieś tam jarała. Zawsze mi gdzieś tam jarało po prostu to, y, że można sobie nagrywać te filmy i się czuć jak taki youtuber, nie? Bo ja jestem osobą, która gdzieś tam w dzieciństwie dość dużo oglądała, no bardziej w tym późniejszym dzieciństwie, dość dużo oglądała kanałów na YouTube i zawsze było wow, on nagrał film, ja też chcę nagrywać filmy. I chyba to głównie. Jak wymyślasz tematy odcinków? Jak chodzi o serię, no to one się prowadzą same, a jak chodzi o takie top dziesięć, top dziesięć czy poradniki, to to wyszło w sumie z tego, że widziałem, że nie ma takich filmów, przynajmniej na polskim YouTubie, i można by się gdzieś tam wbić z fajnym contentem, a jak są jakieś dane, typu na przykład Giganotozaur, no to sobie <clears throat> myślę nad tematami odcinka, mam gdzieś tutaj taką kartkę, ona gdzieś będzie w szafce, na której po prostu mam ogarnięte i popisane tematy e, odcinków, jakie mogę zrobić. No i czasami sobie robię na przykład dziesięć minut, siedzę, dobra, co można by nagrać? I skanuję sobie, co możemy nagrać tam w Arku. I tak <laughs> wychodzą te tematy, może w taki trochę dziwny sposób, ale, ale są zawsze. Czy nagrasz coś o fabule Arka? Jak przejdę Arka, to tak, <laughs> w Ark Ascended. E, w jakim, w jakich programach nagrywasz i montujesz filmy? E, nagrywam w O B S-ie normalnie, streamuję też w O B S-ie, a montuję głównie chyba w YouCutie. To jest program w ogóle na telefon. Ja montuję głównie na telefonie, ale to ma też swoje zalety i wady. Mm, czy będzie też coś z P V P? No będzie, jak mm, zaczniemy sobie. Zrobię jakiś tam film, że wow, pierwszy raz na P V P. Zaczniemy sobie coś robić. Czy planujesz jakieś nowe serie z Arka i nie tylko? Nowych serii na razie nie planuję, bo to <laughs> głównie się nie przyjmują takie serie. Na razie ta z Minecrafta jest spoko, musimy w ogóle przejść Minecrafta. E, a z Arka będzie nowa seria właśnie na te tysiąc subów. Tam w ogóle mam taką tablicę z osiągnięciami, co jest w ogóle mega sprawą, że wam teraz gdzieś tutaj macie fotkę na to, co ja teraz patrzę i tam właśnie są cele na lipiec, mega sprawa. E, dziękuję w ogóle, a jak tutaj widz się nazywa? Antar. Antar Xi? Dziękuję Antar za piękne pytanka. Koty czy psy? Psy, mimo że miałem kota, ale psy są bardzo takie lojalne i jakby to jest zajebiste.
P V E, P V P czy single? No ja głównie chyba na singlu grałem, ale podobało mi się wczoraj na live'ie, na którym też wbijaliśmy tysiąc subów, który był krótki, ale będą, będzie więcej live'ów i tam P V E było bardzo fajne, więc jakby to powiedzieć. Jaka twoja ulubiona rasa kota psa? Nie mam chyba ulubionej, szczerze lubię lablado, lab, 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 labradory, husky, dużo takich tych. A koty, nie wiem, czarny kot, łobuz. <laughs> No. Kto jest twoim ulubionym youtuberem? Wiecie co, nie oglądam youtuberów. Mam tam parę subskrypcji, yy, na przykład u Disowskiego, czy u Kalucha, ale totalnie ich jakby nie oglądam, bo nie za bardzo mam na to czas, tym bardziej jak ja się bardziej zajmuję YouTube'em. Kokosa chyba bym oglądał, tak jako jedynego youtubera, czyli Kokos, yy, ten, od którego tam serią jedną się zainspirowałem za mocno. Hmm, które stworzenie z Arka najbardziej ci się podoba i dlaczego? No to to będzie ten Deinonych, bo naprawdę lata się nie po mapie jak, jak burza, kocham to po prostu. Macie dobry level Deinonycha? Psiu, jak burza. Czy trenujesz jakieś sporty? To jest pytanie na koniec, bo to będzie du-, du-, duże, duże pytanie. Jaka była twoja reakcja na jeden K? No na streamie taka raczej normalna. Wow! jeden K! Yy, ale potem jak poszedłem sobie robić tortille, to nawet yy, się wzruszyłem. Nie popłakałem się, ale miałem łzy w oczach i, i pierwszy raz poczułem wzruszenie, ponieważ może to tylko jeden ty-, jeden tysiąc jakby subskrypcji w taki normalny sposób, ale ja wiem, ile każdy z tych filmów, bo mamy sto osiemdziesiąt filmów na kanale, powiedzmy sto pięćdziesiąt filmów to są takie filmy, do których się przykładałem i wiem, ile każdy z tych filmów kosztował mnie czasu i to jest takie osiągnięcie za to. <laughs> Z jaką myślą zakładałeś kanał? No z tą, na którą już odpowiadałem wcześniej, czyli w taki sam sposób, yy, po prostu chciałem być youtuberem. Masz ulubiony serial, muzyka w sensie artystów czy piosenki? Nie oglądam seriali, nie oglądam filmów, chyba że gdzieś tam czasami sobie siądę z rodziną i tak dalej, e, coś pooglądać, a muzyki słucham na co dzień. Mam pięciu ulubionych artystów, wszyscy są raperami, czyli Sarius, Szpaku, Floral Bugs, Samsona i Reto. I chyba Estech teraz, <laughs> więc sześciu może będzie. Ale ogólnie lubię rap głównie. Zresztą Oli reakcje, tam robię reakcje na rap głównie, jakby ktoś chciał. Czy planujesz dzieci? No na razie na pewno nie. Nie. No, no, no babies. No, no. E, czy masz dziewczyny? Dziewczyny? Nie mam dziewczyny niestety. Kiedy nowa seria z Arka? No, za niedługo. Specjal na tysiąc subów, tysiąc subów wybite, więc e, constantly e, po kolei będą te specjale wlatywać. Mega się jaram. E, jakie plany na przyszłość? Dobić dwa tysiące subów do końca roku. To jest plan na pewno na YouTube'a. Myślę, że jest to możliwe. dwa tysiące do końca roku. Damy radę. E, czy jesteś szczęśliwy w życiu? Czemu tak lub nie? Gratuluję tysiąc subów. Dobra robota. G G. Dzięki, Kizofan. Czy jestem szczęśliwy? Nie czuję szczęścia ogólnie. Od dłuższego może gdzieś tam czasu. E, raczej czułem wstręt do siebie ostatnim czasem i raczej negatywne emocje w, w własną stronę. E, ale ostatnio bardzo dobrze się przykładam do pewnych celów, które chcę osiągnąć i spinam dupę, dajmy na to, i zaczynam być powoli z siebie dumny. Po tym tysiąc subów czuję taką, może nie nawet motywację, coś, coś się zmieniło w środku, wiecie, że po prostu mam takie...
Lecisz z tym gościu. I zaczynam się czuć po prostu z siebie dumny. Ale szczęśliwy nie jestem, ale też nie uważam, że musimy być szczęśliwi w życiu. Bo jeżeli jesteśmy dumni z siebie, bo napierdzielamy te wszystkie cele pach, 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 jak takie taski, to automatycznie powinniśmy z siebie być dumni, jeżeli to są cele, które sobie wyznaczamy tak od środka, od serca i nie trzeba być szczęśliwym takim, że nie wiem, wow, wychodzę z ziomkiem, jestem szczęśliwy, wow, mam dziewczynę, spędzam nią czas, jestem szczęśliwy. Bo nigdy nie jesteśmy pewni danej relacji i w ostatnim roku bardzo dużo, bardzo dużo lekcji życie mnie nauczyło. O tym normalnie mogę nagra-, no, nagrać cały film, co się działo w dwa tysiące dwudziestym drugim, bo to jest mocny film. Ale miałem dwie relacje, w których jakby zrozumiałem, że nie można na kimś za bardzo polegać i się bardzo, bardzo przywiązywać do ludzi, bo to nie zostanie w dobry sposób potraktowane. Eee, mimo że jeżeli to są dobrzy ludzie, no to będziecie szczęśliwi, ale żeby trafić na takich dobrych ludzi, to musicie przejść pewną drogę bólu, goryczy i tak dalej. I nie, nie muszę być szczęśliwy aktualnie, ale powoli idę do przodu. Jest ze mną dobrze aktualnie. No i pytanko, czy mam jakie, czy, czy uprawiam jakieś sporty? Ekstremalne sporty. No w sumie to głównie siłownia, na którą teraz nie byłem półtora tygodnia, bo mi ją zamknęli, ale ogólnie wiecie, lubię mieć duże łapy i nie tylko łapy. Duże tutaj, wiecie, dobre, dobre ciałko. E, lubię bardzo sporty walki, to już mówiłem, żeby tutaj kurde, mam ochotę się napierdzielać, ale nie mogę, bo mam bardzo taki chudy typ ciała, a muszę trochę przybrać masy, czyli nie za bardzo mogę robić jakiekolwiek cardio, a wiecie, taki boks szybki, dynamiczny to będzie dużo cardio, ale od nowego roku szkolnego zaczynam, więc no to są głównie jakieś tam sporty, które, które gdzieś tam uprawiam. No i pytanko, czy zarabiasz z YouTube'a? Tutaj macie moje, nie, dobra, tutaj, tutaj, tutaj macie moje, moje, moje dochody, moje przychody, dochody, moje szacunkowe przychody. Szacunkowe przychody, zero. Nie zarabiam z YouTube'a, salek. E, dziękuję wam wszystkim za to Q and A, dziękuję wam wszystkim za tysiąc subów. No i co, widzimy się w piątek siedemnasta dziewiętnasta, musicie normalnie wpaść. No i czekajcie jeszcze na kolejne dwa specjale, czyli seria z Arka i nuta z Arka, a potem jeszcze coś dodatkowego. To nie tak jak myślicie. <laughs> Dzięki wam wszystkim, trzymajcie się do następnego odcinka, elo!